Sporo w naszych audycjach mówimy o siatkówce, ale gdyby Państwo szukali jeszcze więcej informacji, czasem może nawet niszowych, albo takich, które na naszą antenie nie trafią, to mamy tutaj pewną rekomendację.
Kibice wielkopolskiej i polskiej siatkówki mają okazję dowiadywać się wielu interesujących rzeczy, jeżeli chodzi o tę dyscyplinę sportu w naszym regionie. Portal wielkopolska siatkówka kropka com kropka p l. Piotr Duszyński, twórca tego portalu, wspólnie z siostrą Anią. Zgadza się?
Twórca może nie, prowadzimy ten portal, twórcą był świętej pamięci Damian Gapiński, my staramy się tylko kontynuować jego dzieło.
Damian Gapiński, naprawdę legendarny, zmarły przedwcześnie prezes Wielkopolskiego Związku Piłki Siatkowej, człowiek tej dyscyplinie oddany całości. Zajmujecie się tą siatkówką od właściwie lig zawodowych po tę najmniejszą siatkówkę w grupach dziecięcych, młodzieżowych.
Tak, staramy się mówić o, wszystko, o wszystkim, co się dzieje w Wielkopolsce, zarówno Energa M K S Kalisz, czyli Tauron Liga, po rozgrywki mini siatkówki. No chodzi o to, żeby przede wszystkim kibice, zawodnicy, te dzieciaki, które uprawiają tą siatkówkę, mogli coś o sobie przeczytać, mogli wiedzieć, co się dzieje na bieżąco i po prostu staramy się to pokazywać w jak najbardziej dostępny sposób dla publiczności.
No właśnie, bo to jest też przekaz często filmowy. Współpracujecie z organizatorami dużych imprez. Właśnie na waszym portalu czasami można oglądać relacje live.
Tak, mamy swój kanał na, na YouTubie, gdzie czasami organizatorzy powierzają nam organizację transmisji takich, takich meczów. Również jak jeździmy na jakieś mecze jako sędziowie, po prostu nakręcamy wywiady, gdzie też umieszczamy na naszym kanale właśnie z tymi najmniejszymi dzieciakami, z trenerami, z zawodnikami, tak żeby starać się, aby cała ta Wielkopolska, całe środowisko wielkopolskie zaistniało po prostu w mediach.
Powiedziałeś o środowisku wielkopolskiej siatkówki. Ono jest zainteresowane współpracą z wami. Czują, że to jest także ich portal, bo to jest chyba najważniejsze.
Po odsłonie strony i czy, czy, czy na Facebooku widzimy, że tak, że jest coraz większe zainteresowanie. Tak samo jak my już się gdzieś pojawiamy, to też jakby sztaby trenerskie czy, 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 czy kadry wiedzą, że będą musiały nagrać jakiś wywiad z nami. I to jest też fajne, że już jesteśmy po prostu rozpoznawalną marką.
To jesteś osobą bez wątpienia kompetentną, by odpowiedzieć, jaki jest obecnie stan tej wielkopolskiej siatkówki. Poczynając od tych najwyższych lig, wiemy, że tylko Energa M K S Kalisz mamy w Ekstraklasie siatkarek, na pułapie pierwszej ligi mężczyzn mamy zawodników Krispolu Września, Energetyk, Enea Energetyk Poznań w pierwszej lidze kobiecej siatkówki. Dużo więcej drużyn na szczeblu centralnym, ale w drugoligowym towarzystwie.
Brakuje silnej męskiej siatkówki na pewno, bo, bo, bo mamy tylko ten Krispol w pierwszej lidze i który teraz akurat jest w, w kryzysie. M K S y, mamy nadzieję, że się odrodzi. Enea Energetyk zmierza do Tauron Ligi, miejmy nadzieję, że tak będzie. Mamy bardzo silną drugą ligę, bo mamy siedem zespołów aż na dziesięć i trzy w drugiej, w drugiej lidze męskiej. Także jest, jest co grać, choć nawiązując do historii chcielibyśmy, żeby to było więcej.
Brakuje też chyba wielkich imprez sportowych. No nie mamy wielkiej hali widowiskowo-sportowej w Poznaniu. Pamiętamy słynne mecze Ligi Światowej, polskich siatkarzy, mecze o Superpuchar. Trochę za tym tęsknicie także z perspektywy wielkopolskiej siatkówki kropka com kropka p l?
Jak najbardziej, bo chcielibyśmy uczestniczyć w wielkich wydarzeniach. W tym momencie możemy tylko liczyć na turniej towarzyskie w Szamotułach, Jagamika Cup czy w Zalasewie na Memoriale Arkadiusza Gołasia. Chcielibyśmy móc mm, uczestniczyć w tych najwyższych wydarzeniach. No na razie nie mamy takiej możliwości. Będziemy starać się odwiedzać jak najczęściej M K S Kalisz, żeby chociażby w ten sposób uczestniczyć w tym siatkówce na najwyższym poziomie.
Jak mówisz, adresatów waszej strony przybywa, to oznacza, że to środowisko siatkarskie Poznania i Wielkopolski jest coraz silniejsze. Dochodzą takie głosy, że coraz więcej dziewczynek, chłopców chce uprawiać właśnie siatkówkę. To się też czuje podczas rozmów z waszymi odbiorcami?
Tak, jest, jest, jest głodne siatkówki w Wielkopolsce. Przede wszystkim no, mamy fantastyczne drużyny młodzieżowe M K S Kalisz, Energetyk czy, czy Szamotulani w kobiecej siatkówce, które są bardzo silne i zdobywają hurtowo medale. W Pile Joker Piła. To są naprawdę mocne ośrodki. Dzięki nim ta Wielkopolska jest rozpoznawalna już również.